Dziś zapraszam Państwa do mojego miejskiego ogrodu. Pokażę Państwu, jak pielęgnować trawnik, jak wykonać podstawowe prace, które powinniśmy wykonać w maju. Najlepiej w majowy weekend, ale wiemy, jaka jest pogoda i w kolejnych tygodniach też nic się nie stanie, jeśli je wtedy właśnie wykonamy. Pokażę też kilka ciekawostek mojego ogrodu. Serdecznie zapraszam. Piotr Barełkowski, zaczynamy. Pierwsze cięcie trawnika należy wykonać wtedy, kiedy on ma osiem centymetrów. Zaraz po posianiu pierwsze cięcie osiem centymetrów. Natomiast jak go siać? W co go siać? Należy siać w glebę oczywiście kwaśną. Kwaśność gleby możemy zbadać specjalnym urządzeniem. Jeśli jest kwaśna, czyli ma sześć P H, pięć nawet, to wtedy oznacza, że jest doskonała dla trawnika, dlatego żeby tam bujnie rósł trawnik. Gleba w Polsce zwykle jest kwaśna, ale ta ogrodowa bywa różna. siedem P H i twardsza, taka gleba nie nadaje się za bardzo i należy ją nieco zakwasić. Można to zrobić nawozami, na przykład azotowymi. Jeśli już nasz trawnik wyrósł, jeśli już pierwszy raz go ścięliśmy, no to później należy go ścinać już sukcesywnie. Wtedy, kiedy osiąga trzy cztery centymetry. pięć to już góra. Tniemy go często. Trawnik lubi częste cięcie. Mój fryzjer powiada, że włosy to nie trawnik. Nie należy aż tak często i aż tak krótko go przycinać. No ale rzeczywiście, nie jak trawnik, bo trawnik <laughs> należy często i dość krótko przycinać. Raz w tygodniu to jest odpowiednia częstotliwość dla cięcia trawnika, czyli weekendowe cięcie trawnika co tydzień jest potrzebnym i pożytecznym zajęciem. Natomiast już takie ekstremum, no to jest gdy trawnik ma sześć, siedem, osiem centymetrów, wtedy należy koniecznie ciąć i to się dzieje zwykle po dwóch tygodniach i to jest ten deadline, czyli jeden do dwóch tygodni tak często tniemy trawnik. Tniemy, nawozimy, no i podlewamy. To jest clue pielęgnacji naszego przydomowego trawnika. Dobrze jest mieć właściwą kosiarkę, kosiarkę, która ma odpowiednio ostre ostrza.
gdyż tępe ostrza kosiarki powodują, że trawnik nie ma właściwie przyciętych swoich pędów, swoich krzewi, no i rozdwaja się, no i nieładnie rośnie i też wizualnie, i też w swoim pojęciu zdrowotnie w niewłaściwym kierunku idzie. Także drodzy Państwo, dobra kosiarka, ostry nóż i częste koszenie. Oto sekrety przy nawożeniu lekkim, niezbyt częstym, ale jednak przy kontroli P H to, to są właśnie najważniejsze zabiegi, które przy trawniku należy wykonać i je właśnie na Państwa oczach wykonaliśmy. Dziś posadzimy rododendron. Rododendron lubi słoneczne, ale niezbyt słoneczne. Mogą być z lekkim udziałem jednak cienia stanowiska, gdzie rośnie najlepiej. Lubi glebę bardzo kwaśną, dlatego sprawdziwszy, jakie jest P H, należy zakwasić glebę, jeśli jest zbyt twarda. Jeśli ma powiedzmy siedem czy osiem P H, no to na pewno należy w kwaśną glebę, zakwaszając, sporządzając odpowiedni otwór, odpowiedni dół, który musi być dwa razy większy niż doniczka, z której wysadzamy taki rododendron, w kwaśną glebę na nasłonecznionym, ale nie za bardzo, półcieniowanym stanowisku. Wtedy urośnie nam najlepiej. To krzew z rodziny azaliowatych, to krzew, który pięknie nam kwitnie, kwitnie już w czerwcu, z końcem maja zdarza się. I tak w Polsce rzeczywiście te rododendrony zaczynają być coraz bardziej popularne i bardzo dobrze upiększają nam przydomowe ogródki. Zawsze zostawmy też lej. Pamiętajmy, że lej jest takim miejscem, gdzie zostaje woda, gdzie powoduje ów lej bardziej efektywne podlewanie. Zawsze dziadek mi mówił, czy sadząc drzewa, czy sadząc krzewy, że, że najważniejszy na końcu już przy posadzeniu jest ów lej, o niego zadbajmy i wtedy nasz rododendron w odpowiedniej glebie, w odpowiednim nasłonecznieniu pięknie nam rozkwitnie i tego też Państwu życzę.
A to ciekawostka z mojego przydomowego ogródka, a właściwie przydomowego otoczenia. Zwykle macie problem z tym, że gdy parkuje się rowery tuż przy domu, no to często brudzi się ściany. To brudzenie ściany jest zmorą, bo bywa trwałe, bo bywa nieusuwalne. Rowery są brudne od smaru i, i ten brud przekłada się też na ścianę. Dlatego dobrze jest coś zrobić, jeśli nie drewniany, jakiś bufor, no to, no to choćby klinkierowy. Klinkierowy jest oczywiście droższy, ale o wiele bardziej estetyczny. Zobaczcie Państwo, taki oto właśnie klinkierowy bufor, klinkierową ochronę zdobną, która powoduje, że nasz dom z tej strony wygląda bardziej atrakcyjnie, ale warto zrobić. Jest to doskonałe zabezpieczenie i dla różnych rowerowych, brudnych przygód, i dla na przykład narzędzi, które tam można postawić, już bez, bez strachu, że, że trwale mm, zniesmaczą estetycznie nasz dom. No i właśnie taki, takie rozwiązanie, taki klinkier na ścianie Państwu polecam. Choć mówię, nie jest to tania sprawa, ale zobaczcie, jak ładnie i estetycznie to wygląda i bardzo praktycznie. O, jeszcze jedna specyficzna rzecz w tym moim przydomowym ogrodzie. Otóż, otóż kamienie na podjeździe. Taka właśnie kamienna posadzka, kamienna droga, która prowadzi do różnych zakątków tego ogrodu, jest jego specyfiką. No można oczywiście, można oczywiście z pozbruków czy polbruków, tak jak się w różnych częściach Polski mówi, ułożyć sobie taki właśnie, taki właśnie podjazd. On jest równie trwały, no i bywa równie estetyczny, ale żeby być nieco bliżej natury i co jest obecnie bardzo modne, no to, to raczej poleciłbym taki kamienny właśnie podjazd, takie kamienne dróżki poustawiać przy swoim domu. Dlaczego? No właśnie, no bo, no bo bliżej natury, bo bardziej estetycznie. Są teraz bardzo różne rozwiązania wykorzystujące trawnik, różne takie szachownice, czy, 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 czy też formy, które powodują, że spod nich wyrasta zielony kobierzec i taką też formą, chyba najbardziej naturalną, bo kamienno-ziemno-trawnikową jest oto właśnie ten mój, <laughs> ten mój tutaj kamień. Tylko że ma jedną wadę. No jedną wadę bardzo poważną, jest niezwykle trudny w pielęgnacji. Bardzo trudno dbać o to, żeby był zawsze czysty, żeby, żeby no nie bardzo zlewał się z ziemią i z glebą, bo, Wiatr, taki wiatr jak ten, który dziś wieje na moim podwórku, on powoduje, że, że ten podjazd zarzucony jest fragmentami gałęzi, liśćmi. No i, i trzeba go, trzeba go tak jak teraz to <laughs> właśnie robię, bardzo często miotłą zamiatać, czyścić. No i oczywiście są różne metody inne. Ta jest trochę jak za króla ćwieczka. Można też polecić karcherowanie. Tak to się nazywa. Oczywiście pod ciśnieniem, wodą bardzo sprawnie można czyścić. Tyle, że jest to, jest to zajęcie dość kosztowne. Albo trzeba mieć specyficzny przyrząd, specyficzny właśnie karcher, taką myjkę, albo, no albo właśnie, albo, albo zasuwać. Zasuwać z miotłą, jeśli się chce, żeby to wyglądało bardziej estetycznie, co niniejszym czynię i no i Państwu polecam. Więc albo estetyka i ta, i ta bliskość natury plus kamienie na podjeździe, albo, albo wygoda, może ta odległość od natury nieco dalsza i wtedy, i wtedy pozbruki, płyty chodnikowe i inne, dodajmy, tańsze rozwiązania. A zatem już Państwa ocenie pozostawiam, czy, czy, czy postawicie na, na, na takie rozwiązanie, czy może poszukacie czegoś innego. Na pewno mniej pracochłonnego na co dzień.